Jerome Powell zmienia nastawienie do krypto. Na wczorajszym posiedzeniu mówi, banki mogą obsługiwać klientów krypto, jeśli rozumieją i zarządzają ryzykiem. Tak, banki mogą teraz współpracować z firmami kryptowalutowymi. W końcu Jerome Powell i Trump obierają wspólną drogę. Kilka dni temu Trump podpisuje S A B sto dwadzieścia dwa, co otwiera bankom drogę do inwestowania w krypto. Wraz z wprowadzeniem S A B sto dwadzieścia dwa banki są teraz lepiej przygotowane do badania i rozszerzania swojej oferty aktywów cyfrowych bez wcześniej wygórowanych wymogów kapitałowych. Ta zmiana regulacyjna została przyjęta z zadowoleniem przez instytucje takie jak Morgan Stanley, Bank of America i Goldman Sachs, które wyraziły zainteresowanie dostawieniem swoich usług do aktywów cyfrowych. American Bankers Association popiera te zmiany, twierdząc, że pozwalają one bankom rozwijać produkty cyfrowe na większą skalę. Będziemy ciąć podatki jeszcze bardziej, eliminujemy zbędne regulacje, które dusiły gospodarkę, ale to nie wszystko. Trump podpisał dwa dekrety mające na celu wzmocnienie pozycji U S A w dziedzinie kryptowalut i sztucznej inteligencji, dążąc do deregulacji rynku i promowania odpowiedzialnego rozwoju aktywów cyfrowych oraz technologii blockchain. A co na świecie? Prezes Narodowego Banku Czech Ales Minci ogłosił plan zainwestowania do pięciu procent rezerw walutowych krajów w bitcoiny. Jakie kraje chcą zdążyć przed włączeniem rezerw U S A? Śledźmy na bieżąco sytuację. Kwestie ostatnich zmian regulacyjnych pro-krypto omówiliśmy w innym materiale, który znajdziesz w linku powyżej. Koniecznie musisz to zobaczyć. Czy banki oficjalnie wejdą w krypto? Jakie kraje włączają się do wyścigu o bitcoina? Polub, udostępnij i zasubskrybuj po więcej aktualizacji o krypto. Omega, jak zwykle zapraszamy po więcej mega informacji.